Do tej pory w większości krajów, w tym głównie w Europie Środkowej, pokutuje taki kanon, że nowotwór złośliwy szyjki jest tym głównym problemem ginekologicznym u kobiet, problemem onkologicznym. W tej chwili ten nowotwór jest na dalszym miejscu, jeżeli chodzi o ryzyko zachorowania i tych nowotworów jest relatywnie mniej niż było lat temu kilkanaście czy kilkadziesiąt. Dlaczego? No, dlatego, że troszkę zmieniła się świadomość zdrowotna pacjentów, a tak naprawdę <clears throat> to od mniej więcej 30 kilku lat wiadomo, że nowotwór złośliwy szyjki wywołany jest zmianami, które powoduje wirus brodawczaka ludzkiego. Tak zwane HPV. Tych typów jest oczywiście bardzo wiele. Niektóre są bardziej złośliwe, inne są mniej ryzykowne onkologicznie, ale świat sobie doskonale poradził ze szczepieniem przeciwko infekcji wirusowi brodawczaka ludzkiego. Są kraje, w których obowiązkowo, bezpłatnie szczepi się dziewczynki przeciwko temu wirusowi. I te kraje mają pojedyncze przypadki zachorowań na raka szyjki. To są najczęściej nowotwory u emigrantów z Europy Wschodniej. Miałem okazję kilka lat temu być na Islandii. I też z racji tego, co robię, interesowałem się między innymi nowotworami szyjki macicy i pokazywano nam, jak wygląda tam absolutnie wzorcowy program profilaktyki tego raka. I zadałem im pytanie, ile zgonów rocznie mają. 2. Bez komentarza. Ale tam wszyscy poddają się po pierwsze badaniom przesiewowym, czyli okresowej cytologii. W Polsce ten program, który był refundowany przez NFZ, skończył się kilka lat temu klapą, ponieważ imienne zaproszenia na taką cytologię przesiewową skutkowały zgłaszalnością rzędu 20 do 24%. Czyli co czwarta zaproszona imiennie do konkretnego miejsca w konkretny dzień pacjentka zgłaszała się na takie badanie. Reszta spod tego systemu się wyłamywała. To się nie sprawdziło. Są kraje, w których te dziewczynki są szczepione. W Polsce są województwa odważne, w których władze wojewódzkie, samorządowe nie boją się zafundować dziewczynkom od 12 roku życia bezpłatnych szczepień. Przeciwnicy szczepień, o których nie czas i miejsce, żeby tutaj mówić, są zdania, że szczepienia przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego sprzyjają rozwiązłości płciowej. Na miłość boską to jest jakaś straszna ciemnota. To nie o to zupełnie w tym miejscu chodzi.
I poradzilibyśmy sobie z tym nowotworem znakomicie, gdybyśmy wprowadzili masowe szczepienia. Część ludzi, którą na to stać, podejmuje takie działania we własnym zakresie. To jest wydatek rzędu około 1000 złotych. Ale zważywszy korzyść, którą z tego mamy, a skuteczność tych szczepień jest rzędu 99%, czyli praktycznie nie opisuje się raków szyjki macicy u kobiet i dziewczynek uprzednio zaszczepionych. To pozwalałoby skończyć problem. Problem niezwykle dla niektórych, dla chorych tragiczny, dla systemu bardzo obciążający finansowo. No, już dawno wymyślono, że profilaktyka jest znacznie tańsza niż leczenie. Tyle tylko, że trzeba wydać pieniądze jakby zawczasu.